I've seen a lot of change, been
Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na ponowne sprzątanie moich kosmetyków. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba. Oczywiście też proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Napiszcie w komentarzu, jakie filmy chcecie na moim kanale i czy chcecie live'a kiedy. Więc zapraszam Was do filmiku, do oglądania. Najpierw zaczynam od cieni, paletek cieni. Trochę nazbierało. Pierwsza paletka cieni to jest z Technika i ona tak właśnie wygląda. Ona oczywiście idzie do oddania, czyli idzie w świat. Kolejna paletka, którą sobie nie zostawiam, bo mam tyle tych paletek, że muszę troszeczkę zrobić tutaj miejsce. I ta paletka idzie w świat, bo ją i tak nie używam. Kolejna paletka, która jest, to już u mnie trochę jest, więc idzie gdzieś indziej. Znaczy jeszcze nie śmierdzi, nie? Więc na razie pójdzie do komody. Jeszcze. Kolejny jest z Eveline Spike chyba? Dobrze? Taki bajer. I to paletkę oczywiście sobie zostawiam. Tak właśnie wygląda. Kolejna paletka, to będzie naprawdę ciężko z tymi paletkami, bo najbardziej lubię te paletki. Paletka, którą sobie zostawiam, to jest z Essence, bardzo ją lubię i dzisiaj właśnie mam na oczach ją. Tak właśnie wygląda ta paletka. Jest taka piękna i ma piękne kolory, w ogóle bardzo lubię. Zostawiam. Kolejna paletka jest też z pięknymi kolorami i wygląda super i chyba też ją sobie zostawię. Mi się też bardzo ona podoba. Ciężki wybór, jeśli chodzi o te paletki z Essence. Paletka z Action. No tak. I też ona zostaje ze mną. No tutaj trochę będzie ciężko, jeśli chodzi <laughs> o te paletki. Mam taką też dużą paletkę, którą sobie zostawiam. To jest Revolution Pro HD. I taka wielka paleta. Bardzo lubię tę paletę i zostawiam sobie ją. Paleta z Essence, którą też bardzo lubię. I też ją zostawiam. Ciężki po prostu wybór. Ciężki, ciężki. Bo nie wiem, co zostawić tutaj ten. Kolejna paleta to jest ta z Reloaded chyba. Dobrze pamiętam. Wygląda tak.
Ja oczywiście zostawiam, bo ją lubię. Kolejna paleta, tutaj mam z Biedronki. To oczywiście oddam dalej, czyli pójdzie w świat dalej. To oczywiście lusterka nie ma. Oddam dalej, bo mam tyle tych cieni w podobnych odcieniach, a ta na pewno pójdzie dalej. Kolejny paleta z Essence zostaje ze mną. Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Kolejna paleta to jest też z Revolution i zostaje w ogóle. Jest tak, zobaczcie, jak pięknie się mieni. Po prostu jest przepiękna. Tak właśnie wygląda. Więc zostaje na razie ze mną. No i kolejna paleta i chyba ta idzie dalej. Mam tak dużo tych palet z Essence. No tak wygląda i idzie dalej ta paleta. Kolejna palety z Technika, takie szare, srebrne tony zostawiam. Kolejna paleta, którą też zostawiam, którą też bardzo lubię. Wygląda tak. Ta paleta. Kolejna paleta z Lovely. Tak właśnie wygląda. Tak właśnie wygląda. Ona zostaje ze mną. Kolejna paleta z Revolution. Zostaje. Wygląda tak. Ta paleta. Kolejna paleta taka malutka z Technika zostaje też. Tu mam też pigmenty. To oczywiście też zostają. Chyba że po prostu jeden się pozbędę jednego pigmenta. No zobaczymy resztę. Tak właśnie wyglądają te pigmenty. Ta paletka zostaje. Ciężko mi się nią rozstać. Mimo że tyle czasu mam, po prostu ciężko mi się rozstać, bo jest dla mnie fajna. No i kolejna paleta. Ta paleta też zostaje ze mną, z Maybelline. Kolejną znalazłam paletę. I tak właśnie wygląda. Zaraz wam pokażę. Muszę otworzyć. Tak wygląda. I też na razie zostaje ta paleta. Poszło nieźle. Myślałam, że pójdzie źle. Tak cztery palety idą dalej. Więc myślałam, że po prostu żadnej nie odejmę sobie. No ale cztery na razie są i kontynuuję też porządek w paletach. I kolejna paleta, która zostaje ze mną, to jest ta z Mio, bardzo ją lubię. Kolejna paleta, która zostaje, to jest z Wibo.
Z Eveline zostaje na pewno ze mną. Z Revolution czekoladkowe zostaje. To też zostaje. To zostaje. To oczywiście też zostaje. Czekoladkowe. No i na razie ta zostaje. Zostają nam kredki, błyszczyki i pomadki. Jeśli chodzi o kredki, to ja mam tyle kredek i też będę tutaj sortowała. Jeśli chodzi o ta kredkę z W7, pokażę, jak ona wygląda, taki kolorek. Oczywiście zostawiam sobie, odłożę na toaletkę. Kolejną kredkę do ust, może do ust pierwsza. Do ust też się zostawiam, to jest też z W7. Oczywiście, że o tak wygląda na ręce. No i ta co pierwsza tak wygląda. Więc też zostawiam na pewno kredki. Kolejna kredka do ust z Maybelline. Mam się taka. Tak wygląda i też ją sobie zostawiam. Tutaj ta kredka jest. Zostawiam. Kolejna do ust kredka, zostawiam tą z Essence. Zaraz wam pokażę swatcha. Masz taki czerwień, taka tutaj jest. Kolejna kredka do ust to jest ta Hollywood Red. Była bardzo miękka w ogóle. Tak właśnie wygląda. I też ją zostawiam. Kolejna kredka do ust z Essence, oczywiście, też ją zostawiam sobie. Tylko ta jest taka bardziej twardsza niż ta z Maybelline. Będzie taka bardziej miękka. Kolejna do ust to jest taka czerwona też z Revolution, też miękka i fajna. Cała pomazana jestem teraz. Konturówki to jest, co zostawiam sobie i pokazywałam wam. To tak się wrzają w skórę i tak są napigmentowane. Kolejna kredka do ust to jest taka, czyli konturówka. No, taka różowa, taka twarda jest. Oczywiście ją idzie ona dalej. Kredka do ust, on oczywiście idzie dalej. Taki właśnie kolorek. O, tak właśnie wygląda. To jest technika. Kredka do brwi. Taka biała woskowa, oczywiście ona też zostaje. Też to ją położę. Kolejne tej kredki do oczu zostały i eyeliner. Eyeliner oczywiście zostawiam.
I kolejna. I ostatnie zostały do oczu. Ta do oczu zostawiam z Max & More. Ten z Essence srebrny też zostawiam. Ten zielony z Maybelline też zostawiam kredkę do oczu. Ten do oczu kredkę zostawiam też o tym kolorze. To z złotą też zostawiam. To też zostawiam z Max & More. No a to idzie dalej. I ostatnio zostały pomadki, błyszczyki, więc do dzieła. No i pomadki. Tu mam pierwszą skrzyneczkę z pomadkami, tego mam dużo. Ta pomadka z Revolution zostaje ze mną. Wam pokażę, jak ona wygląda. Z Revolution oczywiście zostaje. Kolejna pomadka też z Revolution, taka czerwona. Też oczywiście zostaje ze mną. Ta pomadka z marka, która zostaje, to jest Eveline Matte. Zostaje ze mną. Żeby widzieli kolorek. Kolejna pomadka, która ze mną zostaje, to jest z Essence. To jest numerek 04. Kolejna pomadka, która zostaje ze mną, to jest z Essence też i to jest 09 chyba, dobrze pamiętam. Kolejna pomadka, która idzie dalej, to jest Golden Rose, oczywiście idzie dalej. Kolejna pomadka to jest taka z AA, oczywiście zostaje ze mną. Pomadka z W7, taka malutka, ta zostaje ze mną. A ta idzie dalej. Kolejna pomadka też jest z Essence i to jest numerek 106 i zostaje też ze mną. Pomadka z L'Oreala, ta zostaje ze mną. Z Revolution też ta zostaje ze mną. Ta pomadka z Deli też zostaje, to jest 303 numerek. Kolejna pomadka z Douglasa, ona idzie do kosza bez przeterminowana. To jest dwie zostały szminki. No i te oczywiście zostają. Te dwie pomadki. Ta zostaje pomadki, zostaje ze mną. To jest z Maybelline. Tutaj tak pokażę, nie wiem, czy będzie widać, jaki to jest numerek. Z Technika. Tutaj chyba nie ma numerka. To tak ona wygląda. No i z W7 taka malutka pomadeczka. Więc trzy takie ciemne sobie zostawiłam. A takie sobie trzy Idzie dalej, czyli taka pomadeczka idzie dalej, taka czerwona idzie dalej, no i ta też ciemna idzie dalej. Teraz będą pomadki w płynie. To są zostałem z L'Oreala. Zostałem sobie jeszcze te dwa z Golden Rose, jeśli chodzi o pomadki w płynie. To jest czerwona. To jest 06 czy 09? 09. A to jest 35. Więc tak właśnie wygląda ten kinudziak. I taki czerwień też oczywiście zostaje. A ta pomadka w płynie idzie dalej. To i tak wygląda. Kolejna pomadka, która te idą do wyrzucenia, bo już są przeterminowane. No i te, co tutaj mam, zostają. Czyli 20 numerek, 65, 15 i 320. Więc te zostają. Kolejna pomadka, która ze mną zostaje, to jest Hollywood Red. I to jest ulubiona pomadka mojej mamy i moja. To jest 540 numerek. Ona zostaje. Kolejna pomadka to jest 162. Też zostaje. Pomadka 470. To jeszcze zastanawiam się, czy zostaje, czy też nie, bo to taka czerwona. No i 547 też jest czerwona, więc zobaczymy, czy zostanie, czy też nie. Tutaj mam 190. Oczywiście zostanie. No i 130, 132. To oczywiście zostaje. To jeszcze zobaczę. Tutaj mam te błyszczyki. Ostatnia kategoria błyszczyki, więc przebyliśmy już do końca. Jeśli chodzi o błyszczyk z Essence, ten różowy zostaje. Ten błyszczyk z Essence też zostaje. Ten przezroczysty też zostaje z Max More. Ten błyszczyk zostaje. Kolorowy. Ten błyszczyk też zostaje. To jest Otuło numer 05. Ten błyszczyk czerwony z Bell też zostaje. Ten z W7 też zostaje błyszczyk. Błyszczyk taki, ten złoty błyszczyk z Essence. No i ten srebrny też zostaje z Essence, więc te błyszczyki zostają. Żadnych tutaj wam teraz pokazałam, zostają błyszczyki. Jeszcze ten błyszczyk, no i ten błyszczyk idzie do kosza, bo jest przeterminowany.
Przebraliśmy już do końca. Zaraz wam pokażę, ile tutaj zostało kosmetyków idzie dalej. Czyli tutaj tyle idzie. I tutaj też. Więc tyle tego dużo idzie właśnie dalej. I tyle do kosza. Więc jeśli chodzi w tym filmiku, będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się ten film spodobał. Oczywiście też proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeśli wam się film spodobał. Napiszcie w komentarzu, jakie film chcecie na moim kanale i czy chcecie niedługo live'a, czy chcecie częściej live'y na moim kanale. I to wszystko. Do zobaczenia i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!
Through a lot of pain, some things are not the same.